Dzień dobry. Co powiesz na sensację? Bez obaw. Nie chodzi o sensację typu na autostradzie w karambolu uczestniczyło na przykład pięćdziesiąt aut, bo takich newsów codziennie media dostarczają nam całkiem sporo. Chodzi o krem o nazwie Sensacja od Tiande i króciutko dzisiaj o nim opowiem. Sensacyjny wręcz efekt, bo już po pierwszej aplikacji widoczne natychmiastowe zmiany w kwestii spłycenia zmarszczek. Spłycenia tych głębszych i wygładzenia tych drobnych zmarszczek. Kosmetyk, który działa jakby dwukierunkowo, jako korygujący krem z efektem liftingu, a także jest idealną bazą korekcyjną pod makijaż. Kluczowym składnikiem i tym, co upoważnia jakby do tego, żeby nazwa sensacja dotyczyła tego właśnie kremu, jest kompleks peptydowy matrixil trzy tysiące. On uruchamia procesy regeneracji i konstrukcji skóry. Kompleks peptydowy nowej generacji zawiera aktywne cząsteczki, tak zwane matrykiny, które uruchamiają procesy rekonstrukcji i regeneracji skóry, dając natychmiastowy wręcz efekt odmłodzenia. Sensacyjne działanie, bo natychmiastowy efekt to jedno, a drugie wręcz sensacyjny skład, bo poza Matrixilem trzy tysiące produkt ten zawiera jeszcze hialuronian sodu, który odpowiada na, za właściwe nawilżanie skóry, proteiny jedwabne, które idealnie wygładzają skórę i powodują, że pod podkład idealnie ten krem się nadaje. Ponadto zawiera jeszcze wyciąg z portulaki, która bardzo fajnie wycisza skórę i stymuluje jej odnowę. I dodatkowo jeszcze beta-glukan, który jest naturalnym filtrem, no i chroni przed fotostarzeniem, co o tej porze roku jest bardzo istotne. Wracając do Matrixilu trzy tysiące. Przede wszystkim zawiera aktywne cząsteczki, o których wspomniałam, w postaci dwóch peptydów. Jest to oligopeptyd palmitylu i tripeptyd. Oligopeptyd działa znakomicie na drobne zmarszczki, powodując, że już po jednej aplikacji właściwie są wygładzone. Tripeptyd natomiast zwalnia tworzenie nowych zmarszczek, no i spłyca już te istniejące.
Wystarczy nałożyć krem na strefy wymagające korekty. Może to być szyja, może być to być czoło, twarz czy dekolt. I jeżeli mamy cerę suchą, to dobrze jest pod sensację nałożyć krem nawilżający. Jeżeli to jest cera tłusta, wystarczy pod podkład sama sensacja. Krem zapakowany w sposób, który nie pozwala na utlenianie kruchych peptydów i zakażanie produktu podczas aplikacji. Wygodna i poręczna aplikacja, konsystencja kremu idealna, wchłania się natychmiast, nie pozostawiając na skórze żadnego filmu, w związku z tym idealnie właśnie nadaje się pod podkład jako baza korekcyjna. Polecam każdej osobie, która chce wyglądać szybko lepiej niż na przykład jej rówieśniczki, bądź natychmiast albo w krótkim czasie potrzebuje zregenerować skórę ze względu na specjalne wyjście. Efekt wow murowany. Polecam z całym przekonaniem. Skład kremu nie odbiega niczym od składu kremów markowych, które są wielokrotnie droższe, a często uboższe, jeżeli chodzi o składniki te dodane poza peptydami. Polecam każdej osobie, która chce poczuć się dobrze, której przeszkadzają zmarszczki, bo która z nas nie chce wyglądać świetnie. Polecam i zachęcam do zastosowania i do nabycia tego produktu. Jest dosłownie sensacyjny. Nazywany często żelazkiem, bo dosłownie skóra po zastosowaniu już po jednej lub kilku aplikacjach wygląda jak wyprasowana przez żelazko. Fajnie jest słyszeć w tle rozmowę, gdzie podziały się u niej zmarszczki. Coś na pewno ze sobą zrobiła. A tak naprawdę co zrobiłam albo co zrobisz ty? Po prostu zastosujesz sensację.